Farbowanie drewna. Farby do malowania palcami. W tym ćwiczeniu nauczymy się, jak za pomocą farb do malowania palcami stworzyć marionetkę z łopatki kuchennej. Aby zabarwić drewno, rozprowadzamy farbę po łopatce, używając grubego szkolnego pędzla. Następnie, używając ręczników papierowych, usuwamy nadmiar farby. Aby stworzyć oczy marionetki, lepimy dwie jednakowe kulki, używając białej masy do modelowania Patcolor oraz dwie jeszcze mniejsze, używając czarnej masy Patcolor. Używając palców, spłaszczamy dwie białe kulki, a następnie na środku każdej z nich umieszczamy czarne. Mieszamy niewielką ilość białej i czerwonej masy do modelowania Patcolor, aby stworzyć różową. Używając tej masy formujemy krótki, ale grubszy kawałek na nos oraz dłuższy i cienki na usta. Teraz, używając żółtej masy Patcolor, tworzymy małe kulki, które będą stanowić guziki w kostiumie naszej marionetki. Następnie rozwałkowujemy cienką warstwę czarnej masy i wycinamy z niej muchę, tworząc na jej środku węzełek z małej kulki czarnej masy Patcolor. Używając kleju, przytwierdzamy wszystkie elementy do łopatki. Aby stworzyć włosy, bierzemy kilka nitek wełny i łączymy je, wiążąc na ich środku supełek. Kiedy klej i masa do modelowania wyschną, nasza marionetka jest gotowa. Możemy także użyć farb do malowania palcami, aby nadać kolor drewnianym klockom. Aby to zrobić, malujemy każdy element przy użyciu szkolnego pędzla bądź za pomocą palców. Następnie ścieramy nadmiar farby za pomocą papierowego ręcznika. Kiedy klocki wyschną, są już gotowe do zabawy.